Cześć! Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie nowy tutorial i przedstawię Ci opcję, jak sprzedać kryptowaluty i o czym warto pamiętać. Dla przykładu tego odcinka posłużę się giełdą Binance, a dzisiaj pokażę Ci przy użyciu tej giełdy, jak sprzedać swoje kryptowaluty. A zatem przechodzimy już bezpośrednio do ekranu, na którym będzie wyświetlona giełda i lecimy z tematem. Znajduję się na stronie głównej giełdy Binance. Zanim przejdę do sprzedaży, do handlu kryptowalutą, którą chcę sprzedać, sprawdzę, jaki posiadam stan. Czyli tu w prawym, w prawej części górnego paska klikam portfel, no i przechodzę tutaj do przeglądu portfela. Po kliknięciu okaże się, co posiadam na stanie. No i tak widzę tutaj na koncie głównym posiadam kryptowaluty dwie, B N B oraz Dogecoina. I dzisiaj, zacz-, dzisiaj po prostu chcę spieniężyć bądź zamienić na inną kryptowalutę mojego Dogecoina. W jaki sposób to najprościej zrobić? Również na górnym pasku tutaj między wszystkimi opcjami jest opcja handluj. W momencie, kiedy kursorem najechałem na nią, widzę, że mam tu kilka opcji. Jest konwersja, to jest najłatwiejszy sposób handlowania, klasyczny, zaawansowany, no i kilka innych opcji. Ja pokażę Wam tutaj na potrzeby tego tutorialu pierwsze dwie opcje, gdzie również zalecam, e, ja i tak samo jak widzicie jest to pierwsza pozycja dla osób, które gdzieś dopiero zaczynają swoją przygodę z kryptowalutami, mają tutaj na koncie giełdy Binance jakieś środki, no i mają powód, żeby je sprzedać. To polecam tą opcję. E, I tylko tak jako ciekawostkę pokażę Wam sposób klasyczny, z którego ja korzystam, jeżeli mam taką potrzebę, żeby sprzedać, to kliknę teraz. I tak zobaczycie od razu na tym ekranie dla osób, które <laughs> gdzieś, e, dopiero zaczynają przygodę ze światem kryptowalut, może to być coś no, na pierwszy rzut oka bardzo rozbudowanego, obszernego, nie do ogarnięcia, ponieważ mamy tu jakieś wykresy, e, z prawej, z lewej jakieś cyferki skaczące, no o co chodzi? Oczywiście wszystko jest dobrze opisane i wszystko tutaj można łatwo znaleźć, aczkolwiek podkreślam i o tym warto pamiętać. Jeżeli jesteś początkującą osobą, zaczynasz dopiero handlować kryptowalutami, Najprostszą i takim dobrym wyborem polecanym przez wielu specjalistów dla Ciebie będzie opcja konwersji. I teraz przejdę do konwersji i od razu przekonamy się, dlaczego ten sposób jest najłatwiejszy. Czyli z powrotem na górnym pasku menu klikam handluj, najeżdżam na handluj i klikam konwersję. I cóż ukazało się moim oczom? Zobaczcie, no coś niesamowitego, czyli w moim oczom ukazało się coś, co jest bardzo, bardzo proste. Czyli mam tu jakieś dwie rubryki, gdzie mogę sobie coś zamienić na coś. No i ja już w tej chwili pokażę Wam, jak to zrobić. Na początek wybiorę walutę, którą posiadam, czyli nie jest to U S D T, czyli klikam tutaj w ten trójkącik i otwiera mi się wyszukiwarka. Mogę sobie gdzieś wybrać spośród tysięcy różnych kryptowalut. Ja wiem, że posiadam Dogecoina, no to prościej mi będzie pisać po prostu, że posiadam Dogecoina. I zanim jeszcze przejdziemy do tutaj dalszej części wymiany, to warto teraz postanowić, na co my tego Dogecoina chcemy wymienić, czyli sprzedać, ponieważ może być taka potrzeba, że potrzebujemy gotówki. Wtedy tutaj z dolnej opcji, gdzie mamy B T C, wybieramy walutę fiat, którą posiadamy. W moim przypadku są to funty brytyjskie, ponieważ ja na co dzień yy, mieszkam w U K. Dla Ciebie mogą to być złotówki, może to być na przykład zamiana na tak zwanego stablecoina, czyli U S D T. Czyli to jest również kryptowaluta, również to jest token, który jest dostępny praktycznie na każdej giełdzie i jego wartość jest ustabilizowana i oscyluje cały czas w granicach dolara. To są dosłownie ułamki dolara mniej lub więcej, no raczej czasami mniej. No i mogę sobie chcieć zamienić te moje Dogecoiny na tą taką stabilną kryptowalutę, po to, żeby przez jakiś dłuższy czas przechować, tak? To jest jakaś druga opcja. No i oczywiście mogę wymienić na każdą inną walutę, która mi się, kryptowalutę, która mi się tu wyświetla. Mogę sobie na przykład, jeżeli tu jesteśmy na giełdzie Binance, to jeżeli piszę tylko i wyłącznie B i przejdę tutaj do tej opcji B U S D, to jest również stablecoin, to jest stablecoin tutaj tej giełdy, więc tutaj jak najbardziej też mogę sobie zamienić moje Dogecoiny na B U S D, tak? I na przykład, jeżeli jesteś osobą, która posiada kartę bankomatową wydaną przez giełdę Binance, no to możesz sobie właśnie zamienić na takie B U S D. W tym momencie będzie to prostsze i tańsze niż wymiana. Taka konwersja będzie prostsza i, i, i wydajniejsza i szybsza przede wszystkim niż wymiana na walutę fiat i przelewanie, wypłacanie. Wystarczy przelać sobie po prostu, przekonwertować daną kryptowalutę na B U S D No i w tym momencie z naszego portfela głównego, ale to już będzie osobny tutorial, przemieścić te środki do karty, no i kartą zapłacić online w sklepie, bądź po prostu wyjąć środki z bankomatu. Dobra, wracając troszkę do sedna, czyli ja tutaj jak najbardziej zalecam, polecam i rekomenduję po prostu przekonwertowanie. Widzicie, nie ma tu skomplikowanych wykresów, nie ma skomplikowanych jakichś rzeczy, wystarczy wybrać to, co chcemy zamienić, na to, co chcemy zamienić i w tym momencie tu już sam decydujesz, jakie to będą środki, czy to będą inne kryptowaluty, czy to będą tak zwane stablecoiny, aby wartość się nie zmieniała, albo waluta fiat, czy tokeny, które możesz przelać na swoją kartę i wypłacić, bądź użyć karty bankomatowo-płatniczej. Dobra. I teraz już ostatnia rzecz, zanim jeszcze tutaj um, popatrzcie, mogę kliknąć, że chcę wymienić um, wszystkie moje, maksymalną ilość Dogecoinów na te B U S D, które ja tak sobie na tego stablecoina chcę teraz zamienić. No ale na przykład stwierdzam, że dobrze zamienię sobie na przykład jakąś tylko część i wybieram pięćdziesiąt sztuk. No to wpisuję, że chcę zamienić pięćdziesiąt sztuk. Tu mi się jeszcze nic nie pokazuje. I tutaj w, mom-, w tym momencie klikam podgląd konwersji i uważajcie, co się wydarzy. W tym momencie e, okazuje się, że minimalna kwota, którą chciałbym, mógłbym przekonwertować, to jest dziewięćdziesiąt sztuk. Czyli z wszystkich czterystu trzydziestu czterech minimum muszę dziewięćdziesiąt sztuk przekonwertować, inaczej nie jest to możliwe. Wcześniej miałem tych, e, tutaj taka ciekawostka, wcześniej miałem tych Dogecoinów tylko i wyłącznie sto osiemdziesiąt siedem, kupowałem je ostatnio i to też mogliście zobaczyć właśnie na filmiku, na wcześniejszych instrukcjach tutaj na kanale, jak kupić kryptowaluty za pomocą karty. Właściwie nie za pom-, i za pomocą karty, bo to Ola robiła, i, i za pomocą po prostu wpłaty tutaj pieniążków bezpośrednio na giełdę. No i w tym momencie, kiedy miałem ich sto osiemdziesiąt siedem, pokazywało mi, że minimalna konwersja to dwieście sztuk. Teraz pokazuje mi przy większej ilości Dogecoinów, które sobie tutaj przelałem, że minimum to jest dziewięćdziesiąt. Ale ja zakładam, że chcę wymienić wszystko. I zobaczcie, co się staje. Klikam sobie max, podgląd konwersji i jak widzicie, tu od razu widzę cenę, e, odwrotna cena i ile otrzymam. I tak jak widzicie, e, od razu tutaj na dole minęło pięć sekund, kliknę odśwież, e, mija pięć sześć sekund i ta oferta już przestaje być aktualna, tak? Czyli tutaj po prostu, jeżeli chcę przekonwertować, to mam dosłownie kilka sekund na podjęcie tej decyzji. I w tym momencie ta oferta wygasa i muszę odświeżyć ofertę, żeby po prostu zrobić. Czyli co ja teraz zrobię?
Pokażę Wam po prostu szybciutko, jak to zrobić, ponieważ ta wymiana na taką kwotę mnie satysfakcjonuje. Widzę, że jeszcze raz odświeżę, że otrzymam po prostu taką ilość. Klikam konwertuj, póki biegnie czas. Konwert, widzicie, konwersja była w trakcie, już jest potwierdzona i wydałem wszystkie moje Dogecoiny, które były i przekonwertowane na walutę B U S D. Cena jednego Dogecoina się wyświetliła, odwrotna cena również się wyświetliła, czyli jeden B U S D, za to mogę kupić sześć przecinek siedemdziesiąt siedem i tak dalej Dogecoina. No i ok, mogę tutaj wyświetlić status i w tym momencie przekieruję mnie tutaj do strony i pokażę, że aha, dobra, faktycznie tu już jest to gotowe. I co robię? Przechodzę z powrotem do mojego portfela. I teraz co się ukazuje na moim portfelu? Widzę, że na koncie głównym również mam takie aktywa czterdzieści osiem czterdzieści sześć pensów. To jest szacowane saldo. Klikamy konto główne i w tym momencie ciut niżej muszę zjechać i zobaczcie, te sześćdziesiąt cztery przecinek jedenaście i tam kilka miejsc po przecinku B U S D jest na moim koncie. Czyli zobaczcie, trwało to dosłownie kilka sekund. Podjęcie decyzji, kiedy mnie cena satysfakcjonuje. Oczywiście możemy tę ofertę sobie odświeżać i gotowe. Jak widzisz, konwersja, którą pokazałem Ci przed chwilką, jest banalnie prosta. Wystarczy wybrać kryptowalutę, którą chcemy sprzedać. W tym momencie zamieniamy albo na stablecoina, czyli takiego coina, który nie zmienia wartości, albo na przykład na walutę fiat, albo na jakąś inną kryptowalutę. Tak jak widzisz, wszystko jest proste, odbywa się w kilku krokach i na pewno sobie z tym wszystkim poradzisz. Jeżeli pojawiły się mimo wszystko jakieś pytania, jakieś sugestie, coś jeszcze można byłoby tutaj dopowiedzieć, co Cię interesuje, śmiało daj znać tutaj poniżej w komentarzu. Ewentualnie możesz również odezwać się do mnie osobiście. Poniżej w opisie tego nagrania zostawię Ci link do mojego profilu na Facebooku. Tam możesz się również do mnie odezwać. Pamiętaj również, że na tej playliście i na tym konkretnie kanale znajdziesz więcej instrukcji, jak ogarnąć świat kryptowalut. Także polecam, zachęcam, zobacz, daj znać. Jeżeli jest coś, czego nie znalazłeś na playliście z cyklu Krypto Ogarnięci, koniecznie daj znać. Nagramy dla Ciebie dodatkowe wideo. Na dziś to tyle. Dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach.